Cześć, witajcie, z tej strony Gaznik, witajcie w kolejnym odcinku ze sprawdzania polskich map do gry FarmingSimulator i w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie mapę, która nie wiem, czy jest w 100% polska, no ale jest w nazwie Polska Best Village v4.1, czyli jest to mapa od polskiego autora. Mapa już trochę temu wyszła, ale nie ma nic ciekawego, więc ma dosyć dobrą ocenę, więc postanowiłem ją przetestować i sprawdzić dla Was ją. Czyli tak, zabieramy się za sprawdzanie i tak, zaczynamy sobie od landów. Landy są takie, czyli działające. Landy są działające, czyli wszystko działa. A, czyli wy to... A, czyli to jest tak zrobione fajnie. Czyli jak chcecie kupić, to wam wyświetlą nazwę skupu. Elewator, ale wszystko jest po polsku, jak widzicie, czyli że możliwe, że coś, że naprawdę ta mapa jest zrobiona przez jakiegoś Polaka. Ogólnie mam trochę bida FPS-ów, bo renderuję film i nagrywam jeszcze dla Was, ale 60 klatek w miarę jest, więc dzisiaj optymalizacji mapy nic nie powiem. No niestety, więc to zaczynamy sobie od sprawdzania. Mapa prezentuje się tak, jest jedna gospodarka z tego co widzę. No i mamy jakieś maszyny na start, tutaj mamy wiatę, standardowy hangar, tu garaż na samochód i silos. I tak to by było. Na start mamy dwa pola, 13 i 10, czyli takie no, małe poletka, ale bardzo fajne, więc wychodzimy sobie z gospy. Kurde, jakieś dziwne ścinki mam, bo renderuję i to jest urok renderowania i nagrywania. Idziemy sobie w tą stronę. No fajny nawet ukształtowanie terenu jest na tej mapie. Nie jest taki aż bardzo płaski. No jest płaski, ale nie aż tako. Czyli to jest jakiś podjazd, tu jest przejazd. W sumie tu jest chyba dojazd do pól tylko z tego co widzę, dojazdy są, więc tutaj nie będę nigdzie łaził. Czekajcie, ja sobie zrobię miniaturkę oczywiście. Gaznik na miniaturkę, au. I tutaj mamy, czekajcie, bo ja się zgubiłem. Kurwa, zgubiłem się. Nie tędy przyszedłem co trzeba. Za dużo drzew tu jest. <laughs> Tu jest CPN, tu jest sklep z maszynami, pewnie działający, tartak, handlarz zwierząt na pewno, nie jest podpisany, skup, stacja wapnowania na pewno tutaj jest i możecie się zgadzać czy nie. I tutaj mamy las i wieżę leśniczego, ambonę leśniczego.
Czyli tutaj mamy las, wjazd do lasu. Tutaj sobie pójdziemy zobaczyć, co tu jest. Tu jest pole. Tu jest taka fajna chatka, chatka z drewnem jeszcze obok. Czuję, że to dzisiaj będzie szybkie sprawdzanie. To już się mapa chyba kończy nawet. A tutaj jest gospodarstwo. Tu jest koniec mapy, jakieś wraki normalnie leżą na koniec mapy. O, złomowisko. Jeżeli ktoś chce samochód, może tutaj przyprowadzić. Już mi się podoba tu. Tu jest jakiś taki z barierkami zrobione. Co tu jest, kurczę? Tam jakiś kościół jest. Czy tam można dojść? Czy tam dojechać? Idziemy tu na końcu. Albo idziemy teraz. Ja idę teraz. O kurde. O kurde. Tu jest zamek, ruiny zamku. Wow. Nawet ktoś to fajnie wymyślił sobie. Tu już jest koniec. Wow. O, wow. Naprawdę fajnie. Te ruiny zamku. Dobra, idziemy do góry. Coś tu jest u góry? Ej, u góry też coś jest. A, my mamy tutaj biogazownię. Skup. I tu samochody sobie jeżdżą. Czy samochody dojeżdżają tylko dotąd? Nie no, fajna mapka wam powiem nawet. Tu jeszcze jakiś przystanek jest. No ale co tu więcej nic do sprawdzania nie mam, bo tu jest las i tu koniec jest. A łąka w lesie ktoś nie. To dobre. Podoba mi się. Nie no i to by, myślę, z tej mapy to by było chyba tyle ze sprawdzania. Całą obeszliśmy. Nic już chyba ciekawego tutaj nie znajdę. Trochę wyjścia poza mapę i tyle. Pokażę wam jeszcze z góry, może coś jeszcze znajdziemy. Nie, już nic nie znajdziemy, bo już widzę, że nic nie ma. Ja mapkę oceniam, bo to jest chyba mapka bardziej na słabsze kompy. 10 na 10 jak na razie. No fajnie wykonana, można sobie porobić swoje, można tu budynki posprzedawać, swoje gospo zrobić, czyli mapka fajna na słabsze kompy jak sam raz. I co, link do mapki macie w opisie, jeżeli wam się podoba, pobierajcie, grajcie, a ja tymczasem się będę z wami żegnał. Do następnego, trzymajcie się, cześć!